Sezon 2023-2024 jako czwartej ligi lubuskiej w piłce nożnej był dla zespołu Osiedle Sady MKS Polonia Słubice sezonem przełomowym. Po latach rywalizacji na boiskach czwartej ligi Duma Pogranicza awansowała na wyższy szczebel rozgrywek. Tydzień po ostatnim czwartoligowym meczu, a dokładnie w sobotę 22 czerwca, na boisku Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji ze sztuczną nawierzchnią zorganizowano mecz testowy dla zawodników, którzy chcieliby zasilić skład trzecioligowej Polonii. Natomiast po meczu na boisko wjechały m.in. dmuchańce, stoły biesiadne, grill, klubowy sklepik i rozpoczął się piknik Polonii z piłkarzami, ich rodzinami oraz wiernymi kibicami.
To mieliśmy zaplanowane, bo to też chcieliśmy się w jakiś sposób odwdzięczyć kibicom naszym, naszym sponsorom, naszym sympatykom, wszystkim, którzy są zaangażowani w klubie, za to, że byli z nami, ufali nam i to jest kwintesencja tego, że ta fajna współpraca między wszystkimi, którzy tutaj się angażują w to, przynosi taki efekt. Efekt jest taki końcowy, że jesteśmy w trzeciej lidze, no awansowaliśmy, z tego się dzisiaj cieszymy i dzisiaj to jest takie spełnienie pewnego etapu, pewnych marzeń, ale no powiedzmy sobie szczerze, to jest bardzo potężne wyzwanie, które nas czeka i w tej chwili prowadzimy bardzo intensywne rozmowy z zawodnikami naszymi, którzy tutaj ten tytuł, ten wynik tutaj osiągnęli, ale nie ukrywam też, różne mają warianty takie są, które chcemy polepszyć sztab szkoleniowy, ale to jest na etapie na razie rozmów. Jeszcze myślę, że to jest kwestia tygodnia i powinniśmy wszystko mieć dopięte. A za czwartego startujemy już z przygotowaniami i wtedy zobaczymy, będą tutaj zawodnicy testowani i na pewno są potrzebne wzmocnienia, to jest 6, 7 zawodników minimum trzeba dołączyć, żeby do naszego tutaj składu, nie? Także no, taka jest kolej tutaj w tej chwili rzeczy, którą mamy do zrealizowania. Dzisiaj się cieszymy, jest zabawa, mamy piknik dla dzieci, dla rodzin i tak dalej. Także tutaj na razie dzisiaj spokojnie, a no cała praca zaczyna się z zarządu od poniedziałku, wiadomo, nie? Będziemy z tym się zderzać i każdego dnia i zobaczymy, no, w którym to kierunku pójdzie, ale miejmy nadzieję, że jest pewien optymizm. Wiadomo, po każdym jakimś sukcesie jest duży optymizm, nie?
No, jesteśmy jeszcze w euforii, pełni nadziei, że będzie dobrze. Rozmawiamy no, z różnymi ludźmi, z różnymi zawodnikami, z różnymi gdzieś tam trenerami, żeby to gdzieś tutaj wzmocnić. No bo wiemy, że między profesjonalną, można powiedzieć, piłką trzecioligową, a naszą lubuską czwartoligową, no jest duża przepaść. Dlatego no, niby był tydzień wolny od treningów, ale no, Około 300 telefonów odebrałem, też oddzwoniłem tam, gdzie trzeba. No zaczęła się duża karuzela, dzwonią z różnych zakątków zawodnicy, którzy chcą się gdzieś tam testować. Dzisiaj żeśmy zrobili taki mecz, test mecz, też się pojawiło kilku zawodników gdzieś tam z Polski. Myślę, że dwie, trzy pozycje takie w miarę fajne, mogłyby nas gdzieś tutaj wzmocnić. Złapaliśmy z nimi kontakt. No a teraz to już czas tylko na świętowanie dzisiaj. No trochę radości tutaj z ludźmi, którzy nas gdzieś tam dopingowali, wspierali. No później, no wiadomo, wieczór, no i od następnego dnia no już dalej telefony, dalej praca i no mam nadzieję, że to wszystko tak poukładamy, że no nie będziemy tylko punktowani w tej lidze, tylko będziemy też punktować.
No tam może legendą to ja nie jestem, bo to do legendy jeszcze daleko. Ale to, co pan powiedział, no stało się coś, co było często w moich marzeniach. A układ jest taki, że zostało to zrealizowane w tym roku i chwała tu chłopakom za to i trenerowi, jak również tym, którzy się do tego przyczynili. Żeby to osiągnąć, to trzeba lat, bo tego się nie robi przez jeden dzień, dwa, czy trzy dni, tylko to trzeba lat. Ja pamiętam, jak żeśmy spadli z drugiej ligi do ligi okręgowej, potem do A-klasy i udało mi się w jakiś sposób to poukładać przy pomocy Artura Smoleńskiego i Krzysia Babija, że powolutku wspinaliśmy się do góry i dzisiaj jest to, o czym oni też również kiedyś ze mną rozmawiali. Trwało to sporo lat, taka prawda, ale myślę, że jest to sukces nie tylko tego zespołu, ale i całego grona środowiska sportowego, jak również, no, trzeba powiedzieć, to całych Słubic. Naprawdę z całego serca życzę im, żeby oni się w tej lidze utrzymali, chociaż będzie to bardzo ciężkie. A jeszcze raz mówię, życzę chłopakom, żeby się w tej lidze utrzymali. To będzie ich wielki sukces.
Teraz przed Dumą Pogranicza trzecioligowe wyzwanie, a więc piłka już nie tylko lubuska, ale także dolnośląska, opolska oraz śląska, czyli bez wątpienia najmocniejsza z czterech grup trzecioligowych. Dlatego życzymy całej ekipie Polonii dobrego przygotowania do sezonu, który rusza już na początku sierpnia i obiecujemy, że będziemy mocno trzymać kciuki podczas każdego meczu.